Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Więc wiosna uderzyła w Warszawę bardzo mocno i już nawet czuć wiosnę spod smrodu Warszawy. Natomiast jest bardzo przyjemnie. Cieszę się, że przyszła wiosna, co nie zmienia faktu, że szybko to wszystko leci, bo jeszcze przed chwilą byliśmy na Teneryfie w styczniu, a już mamy kwiecień, zaraz maj, wam i wakacje i zima. Szybko ten czas leci. Idę właśnie na saunę. I jestem już na saunie, więc tutaj sauna, dzisiaj jest 102 stopnie. Pewnie zaraz trochę spadnie. Wow, dobrze. Jest to też szczególny dzień, ponieważ trochę się bałem, że nie będę miał tej sauny, ponieważ po raz pierwszy to nie ja rezerwowałem tę saunę, więc Magda, która przyjmuje ode mnie wiele obowiązków, zarówno biznesowych, jak i prywatnych, zajęła się tą sprawą, czyli zawsze trzeba w piątek zadzwonić, żeby na niedzielę zarezerwować. Takie mają zasady głupie. Natomiast nic nie robiłem. Zobaczyłem tylko, że w kalendarzu moim pojawił się wpis dotyczący tego, że dzisiaj jest sauna i przyszedłem i wszystko jest gotowe, więc jestem bardzo zadowolony, że tak fajnie działa, więc zaczynam moją kurację sauną. Standardowo 3 razy 15 minut, przerywane oczywiście zimnym prysznicem i odrobinką przerwy, więc staram się co niedzielę, chyba że jestem chory, zażywać sauny, albo jak jestem w jakimś miejscu, gdzie jest sauna, też zażywam tej sauny. Natomiast niedziela jest takim dobrym dniem, żeby się szchillować, zrobić saunę i ruszyć dalej z naszym wspaniałym dniem. Sauna zakończona, więc zimny prysznic. Są różne szkoły, jedne mówią, żeby nie polewać głowę, inne mówią, żeby polewać głowę. Ja jestem z tej drugiej, polewam głowę. To też wynika z tego, że jak przyjmowaliśmy saunę na Suwalszczyźnie, tam zazwyczaj mało kiedy korzystało się z prysznicu, więc korzystało się albo z baniaka z wodą, albo z jeziora i zazwyczaj się skakiwało do jeziora, do przerębla albo do jeziora, gdzie jeszcze nie ma lodu, albo skakiwało się do baniaka z wodą. Tak, więc jakoś dalej żyjemy i ponoć niektóre badania mówią, że to jest dobrze polewać swoją głowę zimną wodą, również z rana, no co też robię. Lecimy dalej. Jeszcze taka jedna mała ciekawostka, bo dzisiaj mam dzień też sprzątania pokoju, czyli dbam o to, żeby wszystkie rzeczy miały swoje miejsce. Dla przykładu, jak mamy stół, przy którym nie siedzę, a czasami mój syn siada, mam tu rzeczy do kamery, czyli tutaj też ląduje aparat wieczorem i wtedy wstaję z rana i montuję to, co jest potrzebne na dany dzień, ale też zrobiłem porządek w swojej szafce, jeżeli chodzi o kwestie do odkładania, więc klucze od samochodu, klucze od biura i domu, portfel, słuchawki, długopis i przejściówka najważniejsza. I na dole kolejny szereg rzeczy, które mniej używam, ale czasami się przydają.
Tak. Plus okulary dzienne i wieczorne. Wieczorne wycinające światło. No i zegarek, który sobie tutaj spoczywa w tej chwili w takim opakowaniu. Nie codziennie go noszę, natomiast przez większość dni. Cały czas pracuję nad tym, aby wszystko było zoptymalizowane po to, żeby działać lepiej, szybciej i mieć więcej czasu na przyjemne i ciekawe rzeczy. A propos przyjemnych rzeczy, ruszajmy. I to tyle. Dzień się powoli kończy. Jeszcze małą rzecz pokażę, nad którą dzisiaj pracowałem, akurat przy niedzieli. Więc jedna z ważniejszych rzeczy, aby trzymać wszystkie swoje dokumenty w porządku, więc mam ułożone rok po roku, od roku 2010 do roku obecnego, wszystkie dokumenty ze wszystkimi rzeczami. Więc mój styl życia jest taki, żeby mieć mało rzeczy, natomiast rzeczy dobrej jakości. Ktoś ostatnio pytał, jaki mam plecak, więc mam taki plecak. Nie wiem, co to jest. Więc staram się mieć jak najmniej rzeczy, ale mieć te rzeczy pod ręką, mieć te rzeczy, z którymi pracuję na co dzień, rzeczy, które pomagają mi, żeby oszczędzać swój czas, żeby rozwijać swoje biznesy i robić inne ciekawe rzeczy. Więc to tyle w tym takim dzisiejszym bardzo leniwym dniu, natomiast sporo czasu fajnego spędziliśmy na przyjemnościach, na rzeczach najważniejszych, bo z czasem, gdy żyjemy, zauważamy, że rodzina i wolny czas są to rzeczy czasami dużo ważniejsze niż to, za czym tak pędzimy cały czas, więc zachęcam do pomyślenia. Ja też o tym myślę. Wracam do swojej niedzieli i widzimy się jak zawsze jutro. Pa!